Cześć! Wreszcie znalazłem chwilę, żeby trochę podłubać przy Pajero. Jestem sobie u rodzinki na wsi. No i postawiłem autko i wziąłem się za robotę. Pierwsza rzecz, którą zacząłem dzisiaj dłubać, to jest sprawdzenie przecieku. Ci, którzy oglądają tutaj kanał, wiedzą. O, muszę poczekać chwilę, niech ta kamerka złapie teraz ostrość i ustawi balans bieli. Tu mam przewody do instalacji, ale to o nich później. Zobaczcie, woda na dywaniku, woda pod dywanikiem. Ci, którzy oglądali wcześniejsze filmy, już wiedzą, że gdzieś coś cieknie i teraz właśnie wziąłem się za to, żeby sprawdzić gdzie i co. Pierwsza rzecz, która padła jako podejrzana, to były te przewody odpowietrzające od, znaczy odwadniające od szyberdachu, ale wszystkie pościągałem po kolei. Wziąłem sobie taką tak zwaną żanetę. Pokażę wam, co to jest, bo to nie wiem, czy to się tak mówi, to jest w żargonie szpitalnym to jest żaneta, czyli taka wielgachna strzykawa. I po prostu w każdy z tych przewodów wsadziłem, walnąłem sporą ilość wody. Wszystkie są drożne, ładnie wyprowadzają. Już tutaj akurat zdążyła w międzyczasie kostka wyschnąć, ale było widać, że gdzieś stąd leci sobie woda, więc ten przewód uznaję za bezproblemowy. No i teraz muszę zerknąć tutaj. Podejrzenia są takie, że może to być nieszczelność wokół szyby, gdzieś przy tej uszczelce. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że to jest gdzieś tu dalej w środku i muszę to rozebrać i zerknąć, co jest grane. Na razie sobie trochę popsikałem tutaj WD-40 te miejsca montażu wycieraczek, gdybym musiał je ściągnąć. Mam ze sobą ściągacz. No, biorę się za robotę. Pierwsza rzecz, może wezmę teraz sobie wodę, zacznę polewać. Jakby od dołu będę polewał każde miejsce ostro wodą i zobaczymy, nie? Znaczy na przykład jak leję tu, to czy pojawia mi się dodatkowa woda na dywaniku, czy jak leję bliżej, jak leję wyżej i tak dalej, i tak dalej. No. A, jeszcze taka ciekawostka. Tu mam taśmę, bo akurat ta uszczelka sama sobie wypada w trakcie jazdy, wyskakuje mi gdzieś tu fruwa, więc chwilowo była zabezpieczona w ten sposób. Muszę to jeszcze pozrywać przed próbami szczelności, bo jak się okaże, że to uszczelnia, no to wiem, co jest grane. Czyli nie mogłem znaleźć, gdzie to co się dzieje. Postanowiłem po prostu to wszystko poodrywać. Zobaczcie. Wszystko było przemoczone. Wręcz śmierdzi. Tutaj to się do niczego absolutnie nie nadaje. A tu mam normalnie wodę, którą mogę sobie wyzbierać strzykawką. Ale z którędy ona napływa? Do końca nie wiem.
Natomiast znalazłem też bardzo ciekawy otwór. Proszę, zobaczcie. Musiał go przeoczyć tutaj mój pan Tadeusz, kiedy robił blacharkę. No i pytanie, czy to tędy się ma prawo jakoś dostawać woda, czy nie? Podziałałem chwilkę, udało mi się tak na tyle, na ile mogłem to osuszyć tutaj. No a teraz pytanie brzmi, skąd to faktycznie leci? No nie wiem, czy to jest ta dziura, no ale skąd w niej woda? Skąd tu by się dostawała woda? No spróbuję teraz popodlewać tu tam siam i zobaczymy, czy ona się będzie dalej pojawiać i skąd będzie ewentualnie ciekło. Dobra, zrobiłem taki trik, upchnąłem tutaj po prostu sraj taśmę. Będę obserwował przy polewaniu, skąd ona ewentualnie może się tu, skąd ta woda może się tu pojawiać. Tutaj znalazłem jakiś otwór zaklejony tak słabo, bo wypada ta zatyczka, ale jest jedna ważna rzecz. W środku jest gąbeczka, która jest absolutnie sucha, więc wiem, że ten profil na pewno nie puszcza wody, więc podejrzewam, że spływa którędyś stąd, bo tu wszędzie jest mokro i tak sądząc po rdzy, ten kawałek jest tutaj najbardziej zeżarty, więc zakładam, że to skądś tędy wypływa. No to biorę wąż i sprawdzam, gdzie trzeba polać, żeby tędy pojawiła się woda. No i mamy winowajcę. Wypływ jest stąd na pewno. To już wiemy, bo tu pojawiła się wilgoć w momencie, kiedy polewałem. To jest suche, to jest suche, to jest suche. Czyli stąd wypływa woda ewidentnie. Polewałem tylko i wyłącznie ten obszar. Czyli tu rozbieram, szukam skąd tu, gdzie może się dostawać woda. Dobra, wygląda na to, że chyba znalazłem. Woda pojawia się w środku, kiedy wlewam ją tutaj, w ten profil. Co ciekawe, on jest tutaj zamknięty i teoretycznie jest jedyna szansa, że tam są zgrzane jakieś blachy, między które to się dostaje i wypada gdzieś tam w kabinie. Chociaż nie mam zielonego pojęcia, skąd właściwie tam się ta woda bierze, ponieważ tutaj jest dziurka, przez którą powinno być odpowietrzenie. I teraz prawdopodobnie woda ścieka po prostu z tego kanału i zamiast wydostawać się tędy dołem na ziemię, to jakimś cudem dostaje się tutaj do tego profilu i przecieka do środka. No i teraz pomysł, jaki mi się tutaj narodził, jest taki, że wezmę masę bitumiczną, tą taką, wiecie co, już tam kleiłem coś w środku, chociaż nie wiem, czy z tego już był odcinek, czy nie, ale uszczelniałem sobie gruć tym i po prostu uszczelnię stąd tu, tu, tu wszystko pozaklejam, żeby ta woda spływała sobie po tym na zewnątrz, nie dostając się tutaj do środka. Bo nie mam też pomysłu, jakby to zrobić. No co, pianki poliuretanowej nawalić, albo jak to majster mówi, odpuścić paluszkiem i silikonu na Nie wiem za bardzo, czy to będzie dobre rozwiązanie. Spróbuję z tą masą bitumiczną może na początek. No, chwila zabawy i pierwsza warstwa tego śmiesznego biteksu już położona. Miejmy nadzieję, że to zabezpieczy na tyle, że nie będzie się ta woda tam dostawać. Spróbuję jeszcze tutaj podoklejać jak najlepiej się da. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Dobra, posuszałem to trochę szmatą. W nadziei, że uda mi się za chwilę przeprowadzić znowu próbę. Ale wstrzymam się chwilkę. Niech może ten biteks wyschnie. Podejrzewam, że przy temperaturze jakaś teraz jest, to specjalnie długo mu to nie zejdzie. Dobra, minęły 4 minuty. To myślę, że wystarczy. Wsadzam tutaj jakiś świeży kawałek papierka i idę testować. No tutaj wygląda, że woda wydostaje się ładnie na ten biteks. A częściowo spływa z tamtej strony. Ja podejrzewam, że tam będzie druga w ogóle strona do zrobienia w ten sam sposób. Zaraz spróbuję polać tu tak zdrowiej. Jakby spływało stąd. No i zastanawiam się, czy nie dokleję jeszcze tego jakby stąd z góry, żeby od razu już przejmowało tą wodę. Żeby tu nie miała szansy się dostać, a tak jak mi się wydaje, że tu będzie gdzieś się dostawać jednak. Tu jeszcze nakleję jeden kawałek. Dobra, a tymczasem w środku no suche. No ja nie wierzę. Chyba działa. Dobra, wsadzone. Jeszcze raz. Kuźwa cieknie. Zobaczcie, jest woda znowu. Psia kość i skąd ona tu jest? Już nie mam pomysłów po prostu. Ręce opadają. Tam sterczy woda. To na pewno. No i tędy wypływa i nie wiadomo kuźwa skąd. Okej, chwilowo mam wysuszone wszystko. Wygląda na to, że nie przecieka. Już zacząłem wymyślać, że może nawet przeciekać ten szew taki, który mam tutaj zrobiony. No bo już mi nie wchodzi po prostu żaden inny pomysł, co, jak, gdzie może tu być. Na pewno była ta szyba robiona, bo zobaczcie, to nie jest oryginalne, więc prawdopodobnie ona była wymieniana i wklejana była inna. Ja wkleję sobie tą uszczelkę zaraz też z powrotem, bo ją musiałem wyszarpać. A tutaj, pod tym moim snorkelem tam, Suszę, suszę, suszę w nadziei, że uda mi się w końcu to uszczelnić. Planuję jeszcze jeden kawałeczek tu wsadzić tego biteksu. Może jakoś to się uszczelni, bo chyba za wcześnie zrobiłem próbę po prostu, bo wydaje mi się, że to nie wyschło, kiedy ja to zalałem wodą, więc może być tak, że to jednak działa. Dobra, teraz na szybko sobie wkleję tą uszczelę, bez jakiegoś tam specjalnego szczypania się, bo to jest na tyle szczelne, że to jest tylko ta uszczelka po to, żeby ta szyba chyba, nie wiem, była ustabilizowana jakoś w miejscu czy coś, bo leję wodą, jest wklejona na tyle dobrze, że nic się nie dzieje, więc po prostu wklejam uszczelkę na sztukę. Dobra, jakoś to wkleiłem. Uglutowałem strasznie, ale ponieważ to nie przeciekało, to liczę na to, że jak się będzie trzymać, to już będzie dobrze, żeby nie wyskakiwało mi na wietrze tak jak ostatnio, to już będę szczęśliwy. Okej, połapane jako tako. No, ten klej się zamieni jeszcze w taką gumę, że już to naprawdę będzie nie do ruszenia. Co do przeciekania, tak naprawdę do końca nie wiem, czy ta moja robota dała cokolwiek. Poczekałem, żeby to trochę teraz zastygło już. Wydaje mi się, że teraz jest szczelniej i lepiej. Ale na ile to nie powiem. Zaraz spróbuję zalać jeszcze raz wodą i zobaczymy, co się stanie. Chociaż boję się zalewać, bo znowu będę musiał wysuszyć, bo tam w środku mam wrażenie, że ten szew, który tu jest taki, to on chyba nie jest też do końca szczelny. I może to z niego coś rzeczywiście się przelewać, tylko jest problem, jak sensownie go tutaj uszczelnić, bo o ile tam jest jakiś dostęp do niego, bo mamy te otwory i tutaj wystarczy zdjąć tą plastikową osłonę i tak naprawdę do samego końca tam dam sobie z tym radę. O tyle ten kawałek, fragment odtąd do tego miejsca jest mocno zabudowany. I spróbuję go ruszyć, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, na zakończenie roboty udało mi się wepchnąć tam trochę tej masy bitumicznej. Jeszcze tam do końca. Położyłem tak, żeby była jedna za drugą położone plasterki praktycznie do samego kierowcy. Ostatni kawałek zrobię następnym razem, jak będę się brał za rozbieranie drugiego błotnika. No i na razie nie pozostaje mi nic innego, jak to poskładać, poczekać aż to wyschnie i przetestować, czy to będzie przeciekać, czy nie. Zostawiam rozgrzebaną tapicerkę w środku, tu walnę sobie jakieś szmaty, żeby to trochę osuszyć. I będę obserwował, co cieknie, w jakich ilościach, skąd, gdzie, kiedy. No i najwyżej dalsze uszczelnianie mnie czeka, ale mam jakąś tam nadzieję, że to, co zrobiłem, przyniosło efekt. Dobra, no już zakładam teraz wszystko to. Nic ciekawego. O, kij od szczotki. Tym układałem tą masę w tych miejscach, gdzie nie mogłem wsadzić ręki. To tak na zakończenie wam pokażę. Dobra. Cześć. Dla tych wszystkich, którzy myśleli, że moja ciężka praca przyniosła jednak jeszcze jakiś dobry efekt, to muszę powiedzieć, że niestety się zawiedli. Otóż dzisiaj padało i Cały przód jest mokry. Nie mam zielonego pojęcia, którędy ta woda się dostaje, ale czeka mnie jeszcze niezłe przejście z tym autem. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Cześć.